Odliczenia podatku. Osobówka czy ciężarówka? Tylko na firmę czy również w celach prywatnych? Poznaj różnicę. Posiadasz samochód, który chciałbyś wprowadzić do firmy jako środek trwały i uwzględnić w swoich kosztach? Jeśli takie rozliczenia wciąż są dla Ciebie niejasne, obowiązkowo zostań ze mną przez najbliższe kilka minut. W tym odcinku będziemy mówić o tym, o czym przedsiębiorcy często zapominają, czyli o drobnych różnicach, jakie występują w rozliczeniach samochodów osobowych i ciężarowych. Biorąc pod uwagę to, czy są one wykorzystywane tylko w celach firmowych czy mieszanych. Nazywam się Mariusz Dobosz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania dla firm. Jak pewnie wiesz, w swojej firmie możesz wykorzystywać różne rodzaje samochodów. Taki podstawowy podział to samochody osobowe i ciężarowe. Mało tego, każdy z nich może być przez Ciebie używany na dwa sposoby. Wyłącznie w celach firmowych związanych z prowadzoną działalnością. Takim autem nie jeździsz po prostu prywatnie, czyli na przykład nie pojedziesz z żoną czy z rodziną na wakacje. Druga opcja to używanie samochodów w celach mieszanych, a więc i trochę w firmie, i trochę poza nią. Nie ma przy tym znaczenia, w jakich proporcjach się to odbywa. Jest jeszcze trzecia możliwość, o której krótko powiem Ci na sam koniec. Jeśli wykorzystujesz samochód wyłącznie w firmie, masz prawo do liczenia 100% wydatków z nim związanych, a także 100% podatków od towarów i usług VAT. Te wydatki to na przykład Twoja rata leasingu albo koszty wynajmu, koszty na ponoszone paliwo, czy w wypadku elektryków prąd, serwis, naprawę opon czy ich wymiana. Wszystko to możesz rozliczać w 100%. Ale jest jedno ale i powinieneś o nim pamiętać. Dotyczy to samochodów osobowych, czyli takich, których dopuszczalna masa całkowita nie przekracza 3,5 tony. Rozliczanie 100% wydatków z nimi związanych będzie możliwe tylko wtedy, gdy po pierwsze będziesz prowadzić dla nich ewidencję przebiegu pojazdów, tak zwaną kilometrówkę. Taka ewidencja powinna zawierać m.in. stan licznika na dzień rozpoczęcia i zakończenia używania pojazdu w firmie oraz wpisy dotyczące każdego wykorzystania pojazdu, czyli informacje o pokonanej trasie, liczbie przejechanych kilometrów, dacie wyjazdu itd. Po drugie, sporządzisz wewnętrzny regulamin użytkowania pojazdu w firmie, który wykluczy jego wykorzystywanie w celach prywatnych. Po trzecie, dokonasz zgłoszenia takiego auta jako wykorzystywanego wyłącznie w firmie na deklaracji VAT-26 do Urzędu Skarbowego. Taką deklarację powinieneś złożyć do 25 dnia miesiąca następującego po tym miesiącu, w którym poniosłeś pierwszy wydatek związany z pojazdem, czyli na przykład dokonałeś opłaty wstępnej do leasingu. Nie później jednak niż w dniu przesłania ewidencji VAT. Wszystkie te przesłanki musisz łącznie spełniać.
Deklaracji VAT-26 nie musisz jednak wysyłać, jeśli wprowadzasz do firmy ciężarówkę o dopuszczalnej masie całkowitej załóżmy do 3,5 tony lub wyżej, lub jakiś inny specjalny pojazd, np. koparkę. Tutaj przyjmuje się, że tego rodzaju samochody, pojazdy ciężko wykorzystuje się również w celach prywatnych. No wyobraź sobie, że koparką jedziesz do Lidla. Dlatego z założenia bez dodatkowych formalności można je rozliczać w 100%. Nie jest to w dodatku wymagane, by prowadzić dla nich kilometrówkę. Całe szczęście. Z deklaracji VAT-26 możesz zostać zwolniony również wtedy, gdy masz wprawdzie samochód o dopuszczalnej masie całkowitej mniejszej niż 3,5 tony, ale z wbitym w dowodzie VAT-1 lub VAT-2, które potwierdzają, że konstrukcja danego samochodu wyklucza jego użycie do celów niezwiązanych z prowadzoną działalnością. Jeśli chcesz uzyskać adnotację VAT-1 lub VAT-2, będziesz musiał najpierw udać się do Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów i przeprowadzić badanie techniczne, a potem do Wydziału Komunikacji, aby umieścić taką wzmiankę w dowodzie rejestracyjnym. O tym będę mówić za niedługo w osobnym odcinku, w którym skupię się na rozliczeniach samochodów ciężarowych. Dlatego subskrybuj ten kanał, a Ci o nim przypomnę. A jeżeli używasz samochodu w celach mieszanych, czyli trochę w firmie, a trochę prywatnie, wtedy możesz odliczać wydatki eksploatacyjne z nimi związane, takie jak koszty paliwa czy prądu, serwisu, naprawy, wymiany opon w wysokości 75%, a VAT-u w wysokości 50%. Tutaj jednak pojawia się jeszcze coś takiego jak limit 150 tysięcy złotych dla samochodów spalinowych i 225 tysięcy dla elektryków, który obowiązuje tylko samochody osobowe. Więcej o tym limicie mówię w osobnym materiale. Teraz tylko nakreślę Ci w kilku zdaniach jego istotę. Limit ten jest ważny dla rozliczeń opłat leasingowych, czyli płatnej każdego miesiąca raty oraz wkładu własnego. Jeśli leasingujesz samochód osobowy o wartości do 150 tysięcy złotych, to nie dzieje się w zasadzie nic, co może oznaczać, że możesz wrzucić w koszty 100% każdej raty, którą płacisz i co miesiąc, i 100% wkładu własnego, plus 50% VAT lub 75% wydatków eksploatacyjnych. Ale jeśli Twoje auto jest droższe niż te limity, to wtedy liczymy proporcje. 150 tysięcy złotych lub 225 dla elektryków. Dzielimy wtedy wartość samochodów i otrzymany wynik mnożymy przez 100. W ten sposób dowiesz się, na jakiej wysokości możesz dokonać odliczeń. Natomiast wydatki eksploatacyjne, czyli paliwo, prąd, wymiana opon, płyn do spryskiwaczy czy naprawy, je uwzględnia się w kosztach uzyskania przychodów w wysokości 75%, a wcześniej odlicza się połowę VAT-u przy używaniu auta w celach mieszanych. Masz też trzecią opcję, czyli prywatne auto w firmie. O co tu chodzi? Jeśli masz auto prywatne, takie, którego nie wprowadziłeś jako środek trwały w firmie, możesz nadal w niewielkim zakresie uwzględniać wydatki z nim związane w swoich kosztach.
Gdybyś chciał używać swojego prywatnego samochodu na cele związane z działalnością bez jednoczesnego wpisywania go do ewidencji, w takim przypadku przysługuje Ci prawo do odliczenia w kosztach wydatków związanych z jego eksploatacją, czyli wydatków poniesionych na paliwo, serwis, w wysokości tylko 20%, czyli niewiele. Więc jeśli masz auto prywatne, a prowadzisz działalność gospodarczą i rozliczasz się na zasadach ogólnych lub książce przychodów i rozchodów, to jak najszybciej sprzedaj ten samochód i kup nowszy na firmę lub w leasingu. Jeśli szukasz więcej tego typu informacji, to subskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek, a Ci o nich przypomnę. Do następnego kliknięcia. Cześć!